Świątynia Słońca służyła do obserwacji ruchu Słońca oraz określania pór roku. Była poświęcona bogowi Słońca Intiemu. Syn Słońca Pachacutec przewidział dla niego szczególną rolę w swoim imperium. Codzienne życie poddanych było podporządkowane kalendarzowi słonecznemu, od rolnictwa po architekturę i święta religijne. Wiele budynków w Machu Picchu jest ustawionych podług gwiazd, by służyć religijnym obrzędom, w tym najbardziej tajemniczemu – składaniu ofiary. Źródła historyczne podają, że Inkowie składali ofiary ze zwierząt, na przykład lam, ale także z ludzi, podczas górskich ceremonii zwanych Kapak Ocza.
Dans des circonstances particulières, des circonstances soit de crise politique ou climatique, les Incas pratiquent également des sacrifices humains,
W obliczu kryzysów politycznych lub naturalnych Inkowie składali również ofiary z ludzi, zwłaszcza z dzieci lub nastolatków.
surtout des sacrifices d'enfants ou d'adolescents.
W 1954 roku na wysokości 5000 metrów na zboczu chilijskiego wulkanu odnaleziono ciało młodego chłopca. Zwłoki zostały zmumifikowane przez niską temperaturę. Obecnie są przechowywane w Narodowym Muzeum Historii Naturalnej w Santiago w Chile.
Todo este conjunto de objetos es de alta calidad.
Wszystkie przedmioty są wysokiej jakości.
Son piezas excepcionales, exclusivas, que fueron hechas muy probablemente especialmente para acompañar al niño en su entierro.
To wyjątkowe eksponaty, które najprawdopodobniej miały towarzyszyć dziecku w drodze na tamten świat. Przez ponad pół wieku zwłoki dziecka i towarzyszące mu przedmioty były skrzętnie badane przez naukowców. Datowanie metodą węgla potwierdziło, że chłopiec zmarł w czasach panowania Inków. Na podstawie badań kości i zębów ustalono, że miał 8 lub 9 lat. Weronika Silva Pinto próbuje ustalić przyczynę zgonu za pomocą badania rentgenowskiego. Dokładny model czaszki pozwolił odkryć wcześniej niewidoczne pęknięcie. Śmiertelny cios zadano młotkiem.
Esta arma es una típica maza estrellada del periodo inca.
Bronią był młot o kształcie gwiaździstym, typowe narzędzie ery Inków.
Acá lleva una vara de madera que le permite entonces al perpetuador realizar el golpe.
Dołożono drewnianą rękojeść, by móc zadać cios.
El niño debió estar así, el arma blandida desde acá y básicamente el golpe va ahí.
Kąt musiał być taki. Uderzenie było bezpośrednią przyczyną śmierci.
Es la razón de la muerte, sí.
Jeśli nie zginął natychmiast, to śmierć była następstwem ciosu.
No murió en el instante, pero murió a consecuencia del golpe.
Brutalna śmierć, lecz w oczach Inków nie był to okrutny czyn.
La muerte para el Inca no era como nosotros la conocemos, la muerte era un tránsito.
Inkowie inaczej postrzegali śmierć. Dla nich była podróżą.
Por lo tanto, el niño no estaba muriendo, él estaba transitando a ese mundo de los espíritus, de los dioses, y por lo tanto iba a ejercer un poder mucho mayor siendo parte de este mundo que en el mundo de los vivos.
Dziecko nie zmarło, tylko przeniosło się do świata duchów i bogów, dzięki czemu zyskało większą moc, niż gdyby pozostało pośród żywych. To nie była jedyna ofiara. W latach 90. ubiegłego wieku badający andyjskie szczyty archeolog Johann Reinhardt odkrył kilka innych ciał dzieci złożonych w ofierze w taki sam sposób.
Il y a une dimension très politique dans ces sacrifices de jeunes gens.
Ofiary z młodych ludzi miały aspekt polityczny.
D'après ce que l'on sait, ces enfants, ces adolescents étaient souvent les enfants des autorités locales de l'Empire.
O ile wiem, zwykle były to dzieci przedstawicieli lokalnych władz ośrodków imperium.
En el fondo, lo que hizo el Inca al realizar estos sacrificios, estas capacochas, fue apropiarse simbólicamente de estos lugares sagrados para las poblaciones locales, sacrificando a lo más preciado que tenían.
Inkowie składali ofiary, by oznaczyć miejsca święte dla lokalnej ludności. Poświęcali to, co mieli najcenniejsze, co było nie tylko aktem symbolicznym, lecz także politycznym.
Este ritual incaico lo que viene es no solo a marcar una apropiación simbólica, sino también política.
Ofiary z ludzi składano w Ameryce Południowej długo przed pojawieniem się Inków, lecz dopiero oni wykorzystali je jako element władzy, by nadzorować religijne praktyki w rejonie Andów. Dla Inków religia była instrumentem służącym do podbojów. Tolerowali dawnych bogów i wierzenia, ale narzucali religię słońca jako nadrzędną, dominującą nad pozostałymi.
Esta manera de tener un control sobre las divinidades sin destruirlas permite que la población se someta pacíficamente porque no hay enfrentamiento.
Kontrolowanie innych bóstw bez niszczenia ich kultu pozwala na to, by ludność poddała się dobrowolnie i by nie doszło do konfrontacji. W ten sposób zyskiwali też kontrolę polityczną.
Entonces tienes el control político también.
L'empereur Inca est une sorte de dieu sur terre, de sorte de soleil humain.
Władca Inków jest bogiem na ziemi, ludzkim synem.
On ne peut lui parler qu'à travers une tenture, un rideau, on ne peut pas le toucher.
Można rozmawiać z nim tylko przez zasłonę, nie wolno go dotknąć. Jak Pachacutec uczynił siebie nieśmiertelnym w oczach poddanych? Cesarz zdał się na najstarsze wierzenia na kontynencie amerykańskim, na kult przodków. Mieszcząca się na obrzeżach Limy podmiejska dzielnica Puruchuco kryje największą odnalezioną nekropolię z czasów przed panowaniem Hiszpanów. Wydobyto tysiące szczątków, by je zakonserwować i zbadać w laboratorium.
Cuando mueren las personas, hacen el fardo funerario en forma de un personaje.
Gdy ktoś umierał, przygotowywano pogrzebowy tobołek dla zmarłego z głową i oczami.
Entonces le colocan una cabeza falsa y en esa cabeza falsa le Ponen ojos.
Pogrzebowe tobołki składały się z dużych płacht, którymi owijano ciało zmarłego. Taką praktykę stosowano w Andach od wielu pokoleń. Suche powietrze pozwalało zakonserwować zwłoki.
Cuando uno desenfardela todos estos fardos funerarios, vamos a encontrar el cuerpo de la persona que está momificada y es una momificación natural, no es artificial.
W środku tych tobołków znajdziemy zmumifikowane zwłoki. Mumifikacja następowała w sposób naturalny. Dorośli z czasów Inków byli chowani w pozycji embrionalnej, z rękoma ułożonymi w ten sposób.
Los de la época inca, cuando son adultos, están en posición fetal y enterrados de esta manera, con las manos así.
Aby dowiedzieć się więcej o zmarłych, zawinięte tobołki zostaną zbadane tomografem, który pokaże trójwymiarowy obraz tego, co znajduje się w środku.
Se ve minuciosamente qué sexo y hasta uno puede determinar la edad de la persona con la tomografía y qué cosas tiene al interior del fardo sin necesidad de abrirlo.
Skaner pozwala dokładnie określić płeć i wiek tej osoby, a także zobaczyć inne przedmioty w środku bez otwierania zawiniątka. Pod materiałem znajdują się dary na ostatnią podróż dla zmarłego, takie jak muszelki i narzędzia.
La muerte en el antiguo Perú
W starożytnym Peru śmierć była przejściem do innego życia.
es como que el paso a otra vida. Por eso que siempre estos entierros tienen una serie de elementos que acompañan al muerto.
Dlatego podczas pogrzebu dawano zmarłemu tyle różnych przedmiotów. W odróżnieniu od zwykłych śmiertelników, władcy Imperium Inków i ich rodziny nie byli chowani w pogrzebowych tobołkach. Ich zwłoki mumifikowano i wystawiano w niszach. Królewskie mumie przechowywano w pałacach i świątyniach w Cusco. Oddawano im cześć jak bogom i wystawiano na widok publiczny podczas świąt i obchodów.
On les sort sur la place principale de Cusco pour festoyer avec elles.
Wystawiano je na główny plac w Cusco podczas świąt.
On les assoit avec nous, à côté de nous, on leur offre à boire.
Ludzie siadali z nimi i proponowali napitki. Ciągła obecność wśród żywych czyniła zmarłych władców nieśmiertelnymi. Królewskie mumie podróżowały też do najświętszych miejsc w imperium, w tym do Machu Picchu. W górnej części miasta na wzgórzu inkascy budowniczowie wydrążyli w skale komnatę ukrytą w ścianie świątyni Słońca.
Tenemos el comparativo con otros contextos incas, en los cuales sí se ha identificado por lo menos algunas evidencias de restos óseos que podrían indicar que esto ha correspondido a un contexto funerario destinado para personajes de la élite o del grupo del Inca.
Istnieje kilka podobnych inkaskich miejsc pochówku, w których znaleziono ślady kości, co sugeruje, że mogło to być mauzoleum dla członków inkaskiej elity. W tej jaskini mogła znajdować się mumia samego cesarza Pachacuteka.
No tenemos evidencias claras de que la momia de Pachacútec haya estado en este mausoleo, sin embargo tenemos esos alcances que sí podría ser una probabilidad.
Nie mamy dowodów, że mumia Pachacuteka tu była, ale wskazuje na to kilka tropów.
Pachacutec zrewolucjonizował wierzenia 10 milionów ludzi, korzystając z obrzędów przodków, by wzmocnić swoją władzę.